Centrum Kultury i Rekreacji we Wschowie wiadomości. Przez 3 dni Wschowa rozbrzmiewała muzyką poważną, a to za sprawą 10. jubileuszowego Królewskiego Festiwalu Muzyki. Tradycyjnie już pierwszy koncert odbył się w piątek w Zamku Królewskim. Dzień później koncert kameralny miał miejsce w klasztorze Ojców Franciszkanów. Koncert galowy natomiast odbył się we Wschowskiej Farze. Jak zawsze dopisała wschowska publiczność. Festiwal z roku na rok cieszy się coraz większym zainteresowaniem, co dobrze rokuje tej imprezie na lata przyszłe. W niedzielę na scenie przed ratuszem wystąpił kolejny bluesman. Tym razem był to Brytyjczyk Eddie Martin, który po raz pierwszy przyjechał do Polski. Trasa jego koncertu promowana jest przez lokalne rozgłośnie Polskiego Radia, tak zwane Audytorium 17. Eddie Martin to gitarzysta, wokalista i harmonijkarz bluesowy. Przez blisko 30 lat swojej kariery zyskał przydomek ambasadora brytyjskiego bluesa. Koncertował w większości krajów Europy Zachodniej i Stanów Zjednoczonych. Bluesman z Wielkiej Brytanii wystąpił z zespołem Łukasza Gorczycy. Nadmienić należy fakt, że na perkusji zagrał Bogdan Churzewski, eks-muzyk grupy Baj. I tak jak w piosence Czesława Niemena, czas jak rzeka płynie, kończy się tegoroczne lato. Czas więc na krótkie podsumowanie. Po wielu staraniach i zabiegach udało się doprowadzić do powstania Ogródka Wiedeńskiego. Właśnie wokół tego ogródka przez górą 3 miesiące toczyło się życie kulturalne. Inauguracja działalności zbiegła się z kolejną edycją Wschowskiego Jarmarku Produktów Tradycyjnych. A potem kolejni zaproszeni goście pojawiali się na scenie przed ratuszem. Ale po kolei. 24 i 25 maja rynek zapełnił się wystawcami, którzy przyjechali z różnych stron Polski, aby zaprezentować się na jarmarku mieszczańskim. W trakcie imprezy na scenie zaprezentowały się również zespoły muzyczne, m.in. Ściana Wschodnia, Afrokolektyw oraz Naman. 26 maja z okazji przypadającego Dnia Matki oraz zbliżającego się Dnia Dziecka na rynku zaprezentowała się w koncercie dla Matki Orkiestra Dęta i Mażoretki oraz Kapela Zamku Rydzyńskiego. Dzieci zaś bawiły tulinki, barwne, dobranockowe maskotki. 14 czerwca miał miejsce przez wielu znawców tego gatunku muzyki uznany za najlepszy koncert występ Alvona Johnsona. Należy wspomnieć, że jako support przed gwiazdą wystąpił leszczyński zespół Niebieska Sowa. Alvon oczarował publiczność wschowską i na długo wizyta tego artysty pozostanie w pamięci publiczności.
Dzień później koncertował akordeonista Tomasz Drabina, który zaprezentował się we francuskich, włoskich i polskich szlagierach. 30 czerwca w bardzo przejmującym koncercie zaprezentował się białoruski zespół folklorystyczny działający przy Związku Polaków na Białorusi, Białe Skrzydła. 5 lipca natomiast odbyły się dwa koncerty. Najpierw w bluesowym repertuarze zaprezentowała się stara dobra śląska grupa bluesowa, a potem w koncercie Czy mnie jeszcze pamiętasz? Wspomnienie o Czesławie Niemenie, trubadur Piotr Kuźniak. 27 lipca odbył się kolejny wspomnieniowy koncert. Tym razem muzycy z Zielonej Góry i Nowej Soli oraz Zbigniew Iłowski z pozostałymi wokalistami przypomnieli nam twórczość Marka Grechuty. Dzień później, w niedzielę, 28 lipca na wschowskim rynku zaprezentował się kolejny bluesman, tym razem z dalekiej Tasmanii, Rob Tonioni. Sierpniowy, długi weekend również rozbrzmiewał muzyką i piosenkami, a to za sprawą wschowskich chórów Lutnia, Polonez oraz Fermata Live, orkiestry Dętej i Mażoretek oraz kapeli podwórkowej i to jest właśnie to. W sobotę, 17 sierpnia natomiast na rynku pojawiły się motocykle, a to za sprawą pierwszego wschowskiego muzycznego pikniku motocyklowego. Było co podziwiać. Przez nasz rynek przewinęło się ponad 300 ryczących maszyn. Zlot tych pojazdów uświetniły koncerty Eleanor Gray i Mohers Band. Ale koncerty to nie wszystko. Na ekranie filmowym wyświetlone zostały filmy m.in. To skomplikowane, Argo, Kac Vegas 1 i film Strasznie głośno, niesamowicie blisko. Swój pokaz pod tytułem Byle czym i do przodu moja Panamericana miał również podróżnik Adrian Krzysztofiński. W ogródku co środę rozbrzmiewały biesiadne piosenki w wykonaniu kapeli i to jest właśnie to. Ogródek Wiedeński pełni również rolę drogowskazu dla turystów, zwłaszcza z Niemiec, Holandii, Francji, dalekich Chin, ale nie tylko. Zorganizowane grupy przyjeżdżały z dalekich zakątków naszego kraju. Dużą popularnością cieszyły się będące w sprzedaży wydawnictwa Urzędu Miasta i Gminy, promocji oraz Wschowskiego Muzeum. Tak więc Ogródek Wiedeński spełniał nie tylko rolę gaszenia pragnienia, ale oprócz centrum kulturalnego również centrum turystycznego, z którego to miejsca turyści rozpoczynali zwiedzanie naszego pięknego miasta. Przed nami ostatni tydzień działalności Ogródka Wiedeńskiego na rynku. W piątek zapraszamy chętnych na karaoke. Ponownie do ogródka zaprosimy Państwa za rok. Do zobaczenia. Tenisiści ziemni zakończyli turniej Grand Prix 2013. Po dwóch miesiącach gier, najpierw grupowych, a potem po rozegraniu półfinałów i finałów, wyłoniono triumfatorów tej imprezy. We finale Wojciech Sitarz pokonał Feliksa Łobanowa 4-6, 6-1, 6-4 i to jemu przypadł tytuł najlepszego zawodnika Grand Prix we Wschowie.
W meczu o trzecie miejsce Nowiński wygrał z Baśczynem 6-2, 6-3. W miniony weekend grali piłkarze wschowskich drużyn. Seniorzy naszych trzech eksportowych drużyn niestety nie zaliczą tej kolejki do udanych. Wszyscy bowiem solidarnie przegrali. Lepiej wypadły natomiast drużyny młodzieżowe, za wyjątkiem drużyny juniora młodszego, które pokonały swoich rywali.